Bo taki kabel po wody nie wyleje. Ej, nie mówimy kabel.
Dobra. A witam.
Cześć, Tygrysie.
Siemano. Witam prezesa.
Jedna osoba.
Ernest, wcześniej zacząłeś?
Dobra.
No,
7, 8, ustawienia na koniec. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Teren. Zapraszam za moje plecy około 15 osób. Najlepiej, żeby to byli strażacy z domeksami i kaloszami osoby. Osoby z kaloszami zapraszam. Maksymalnie 15 osób, nie więcej. Dobra. Jacek, przelicz tutaj grupę ratownictwa wodnego. Teraz podział na dwie grupy.
Teraz wam pokażemy, który sektor dostaniecie
I oznaczacie tutaj
Bezpieczeństwo to już byliście Państwo na początku odprawy, było przedstawione, jakie są warunki. Podstawa, bezpieczeństwo ratownika. Jeżeli nie ma możliwości, czy ratownik dany, ochotnik nie chce się podjąć wejścia, nie wchodzi.
To na miejsce na McDonaldzie. Tam się
Nie wchodzimy na tereny zamknięte, tereny bagniste omijamy, jeżeli nie jest do tego przystosowana osoba, tak?
ustawiłeś wszystko już Znaczy
Mamy tutaj grupy strażaków, którzy są bardziej przygotowani do tego, żeby wchodzić w trudny teren, więc zostawiamy to. Mamy też ratownika wodnego, który też właśnie będzie sprawdzać teren rzeki na kajaku.
Kajak potrzebny jeszcze jeden? Wodowanie kajaka następuje przy McDonaldzie, jeżeli poziom wody będzie wystarczający. Następnie łączycie siły, dzielicie się nadal na pół. Jedna grupa idzie prawą stroną rzeki, ale większe siły koncentrujecie na lewym brzegu. Patrząc na północ po lewym brzegu, tu gdzie mężczyzna prawdopodobnie wracał do domu. Zakładamy oczywiście najgorszy scenariusz, że mężczyzna wpadł do wody. Słuchajcie, nie ma zmieniania już teraz żadnej możliwości. Idziecie dokładnie tutaj.
Zostaliśmy podzieleni na trzy grupy, jedna przy wodzie oraz kajak ratowniczy na wodzie. Będą przeczesywały ten teren nad Prosną. Druga grupa będzie przeszukiwała pola, które idą wzdłuż Prosny. I trzecia grupa wyznaczone sektory leśne. Te informacje, które nam zostały przekazane, na ich podstawie zostały określone sektory oraz jakby przewidywane scenariusze, na podstawie których zostały te sektory wyznaczone.